Ogromnie się cieszę, że mogę tutaj być przed Państwem. Na sali jest bardzo dużo młodych ludzi, wszakże obchodzimy Dni Młodego Elektryka, jak rozumiem. I te dni są przede wszystkim poświęcone Wam.
Przed nami jest wiele wyzwań, szczególnie związanych z pakietem klimatyczno-energetycznym.
Specjalność energetyka jądrowa. No to energetyka jądrowa, wtedy jak ja zaczynałem studiować, to było najbardziej pasjonujące i podniecające. No oczywiście były i rzeczy bardziej podniecające w tamtym czasie dla mnie, jako młodego człowieka, ale tu przesadziłem trochę. Ale
Warto było przyjść tutaj, warto było posłuchać. Dziękuję ekspertom.
Trzeba dywersyfikować źródła i to jest podstawowe zadanie dla energetyków.
Wydział Elektryczny jest najbardziej sympatyczny, fajnie, ale na moim wydziale obowiązuje hasło: nie ma mocnego, nie ma byka nad inżyniera energetyka.